Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym sezonie Przez Świat z Modami, sezon numer trzy. Tak jest, zaczynamy z kolejnym sezonem, długo to trwało, zanim zaczęliśmy, ale w końcu się udało. Minęło bodajże chyba dwa miesiące pomiędzy sezonem drugim a trzecim. Za chwilę też będę tłumaczył, dlaczego tak długo to trwało, ale jako że mamy krótki dzień i za chwilę będzie zbliżała się noc, musimy coś zrobić, żeby przetrwać to w ogóle tą noc. Będę dzisiaj opowiadał troszkę o modyfikacjach, trochę o tym, co się zmieniło pomiędzy tymi wszystkimi odcinkami, kiedy nie było, może tak, kiedy nie było Przez Świat z Modami. Wrzucałem też kilka innych odcinków, między innymi z budowania, z tego jak bawiłem się na mapkach Escape czy Adventure, ale to wszystko ze spokojem. Na razie chciałbym tutaj troszkę się ogarnąć, ponieważ jest to pierwszy odcinek, wiadomo, pierwsze odcinki zawsze są najgorsze, ponieważ dużo czeka na mnie mm, niebezpieczeństw tak naprawdę. Okej, zabijemy może krowę. Jeszcze coś innego. Zacznijmy od tego, jak zawsze w każdym Minecrafcie, czyli tak, weźmy trochę drewna. Jak widzicie, mam tylko i wyłącznie jedną książkę, jest to książka z Tinker's Construct. Będziemy też się troszkę tym bawili, ale to oczywiście w najbliższych odcinkach. Na razie pod, same podstawy, czyli potrzebujemy zbudować um, stół do craftowania, czyli crafting table, musimy stworzyć podstawowe narzędzia. Tutaj widzę fajne krowy, które za chwilę pozabijam, także weźmiemy tak jedną sztukę, trzy, cztery, weźmiemy crafting table, ok. Trzeba się szybko ogarnąć z tym wszystkim. Teraz tak, weźmiemy trochę patyków. Szczerze wam powiem, że tak naprawdę dawno nie grałem w Minecrafta. Jeśli chodzi o mody techniczne, dużo oglądałem poradników, dużo... Um, tak, oglądałem też serię innych youtuberów tak naprawdę. A, dwa kilofy zrobiłem, ale to nic. Oglądałem też, jak inni grają w Minecrafta. Natomiast samemu niezbyt wiele. Mam sporą wiedzę. Za chwilę też wam powiem, co wiem, czego nie wiem. E, trochę jest do opowiadania, także... A jeszcze stworzymy jedną rzecz. Stworzymy sobie siekierę. Raz, dwa, trzy. E, ale to za chwilę do wszystkiego przejdziemy. Mm, jak widzicie, już pierwsze są jakieś ruiny, tak? To jest modyfikacja, którą dograłem. To chyba nazywa się e, Ruins, jeśli dobrze pamiętam. E, ale to jest na razie nieistotne. Do, do tych, tak naprawdę do tych takich jaskiń, ponieważ kiedy zejdziemy na to, tam są, jest pełno jaskiń tak naprawdę, więc zanim tam zejdziemy, to trochę czasu minie, jako że jest tam sporo mobów, ale też jest sporo rzeczy, które będzie można um, otrzymać, które możemy tylko znaleźć tak naprawdę w, w takich, w takich właśnie jaskiniach, ruinach i tak dalej. Ale to ze spokojem. Dajcie mi mięso. O, chodź tutaj. Nie uciekaj, krowo.
Kiepski jest ten kilof, ale musimy trochę pozabijać, bo zawsze mam problem z jedzeniem na początku. Jaka głupia krowa. Czy ogólnie to jest kiepski ten... ten miecz, tak to pewnie bym pozabijał już ich. No chodź tutaj, no chodź. Okej, sześć sztuk mięsa i jeszcze weźmiemy kilka. Pozabijamy te krowy, bo naprawdę one... Zawsze jest tak, że potrzebuje się jedzenia, to potem tego nigdy nie ma. Tak będziemy już mieli, chociaż trochę. Um, musimy znaleźć jeszcze jakąś taką małą górkę, żebyśmy mogli się schować i zacząć kopać w dół. Kilka surowców by się przydało, typu iron, typu węgiel, czyli żelazo bądź węgiel. Okej. Myślę, że to na tyle by wystarczyło. To pozbieramy. To wszystko pozbieramy. Zobaczymy, kiedy nam się to przyda. I teraz tak. Hmm. W ogóle tutaj widzę taką fajną polanę. Nawet ciekawe miejsce na to, żeby tutaj coś postawić. Mamy dużo y, wody, dużo drzew, dużo y, ciekawych rzeczy. Jeszcze nie wymyśliłem tak naprawdę, w jakim klimacie mm, będę tworzył swoje budowle. Pamiętam, że w pierwszym sezonie bawiliśmy się na górach. W tym sezonie, znaczy w drugim sezonie mieliśmy... Co mieliśmy? Mieliśmy oczywiście wyspy. Takie, jedna była dosyć większa wyspa, dwie były takie mniejsze i mamy środek dnia, ok. Teraz tak, chciałem gdzieś się dostać, chciałem gdzieś się dostać. O, tu już widzę jakąś taką dużą, dużą, znaczy taką przepaść. Hmm, tam nie będziemy schodzili, bo na razie podejrzewam, że szybko zginiemy, jak, jak tam zejdziemy. Często czai tam się dużo mobów, a my aktualnie nie jesteśmy w ogóle uzbrojeni. Mam tutaj dostęp do lawy, też ciekawie. Ogólnie bym jeszcze trochę drewna zdobył. O, pierwszy achievement. No, nie sądziłem, że tak szybko coś zdobędziemy. Mamy to, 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 to. Tak, w pierwszym odcinku wam od razu powiem, że dużo się nie wydarzy tak naprawdę, ponieważ to jest pierwszy, pierwszy moment, żeby przetrwać. Powiem wam szczerze, że mam tutaj wgraną modyfikację, w której mm, dodają, do, ta modyfikacja dodaje dużo e, mobów, szczególnie są one widoczne w nocy. W związku z tym, uwierzcie mi, nie będzie kolorowo. Teraz tak, tu bym ogólnie... Dispenser. No, ciekawie. Dispenser, to jakieś... Są fajerwerki tak naprawdę, tylko nie wiem, gdzie to się uruchamia. No, ale nieważne.
Okej, idziemy dalej. Idziemy trochę przez, przez las, ponieważ chciałbym troszkę pozwiedzać. E, jakąś górkę mi znajdźcie. Taką, żebym mógł się schować, żebym był bardzo blisko tamtej polany. Czy będziemy szukali jakiegoś lepszego miejsca do życia, zobaczymy. O, tam jest fajna górka. Bardzo mi się podoba. I będziemy musieli robić taką pierwszą taką bazę. Bazę wypadową. Potem podejrzewam, że zmienimy tę miejscówkę. Nie chciałem ogólnie w tamtym rejonie ogólnie mm, już czegoś kopać w dół, ponieważ ja wiem, że kiedy byśmy wkopali się w dół, to byśmy się wbili właśnie w tamte ruiny. Właśnie jak macie tutaj tą, taki zameczek mały, jakby się, byśmy się w to wbili, to niestety, ale byśmy się wpakowali w niezłe tarapaty, a na razie nie chciałbym tego robić. Dobra. Nie widzę też zbytnio ani trochę węgla. Hmm. A bez węgla będzie ciężko. Bez węgla będzie ciężko. Tu mamy Tin Ore, tu mamy Chimerite Ore, to jest z Ars Magica. Tin Ore to wiadomo, to jest z różnych modyfikacji, między innymi na przykład z Industrial Craft i tak jest chyba z Forestry tak samo. Znajdźcie mi trochę węgla chociaż. Za chwilę jak będę mógł to trochę pokopać, to wtedy będę opowiadał, jakie wgrałem modyfikacje. Jest dokładnie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden bodajże, ale szczerze wam powiem, że tak naprawdę tych modów jest tam około trzydziestu, bo ym, dużo jest takich modyfikacji, które jakby pozwalają, jakby czy tam to są kory, czy rdzenie samego, same, samego moda, w związku z tym nie wiem, czy można w ogóle je wliczać do e, samych modów. Mm, jakby nie ma możliwości, żeby grać na przykład w, w Applied Energistics czy Industrial Craft, jeśli na przykład nie wgramy, nie wiem, Minecraft Forge albo, nie wiem, Code Chicken Core i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym mm, to są takie podstawowe modyfikacje, które umożliwiają nam granie, ale liczone jest jako modyfikacja i to jak kiedy wejdziecie w listę, mm, to ona też tam się znajduje, to, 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 ten, ten, ta modyfikacja. Ok, nadal nie mogę znaleźć żadnego węgla. Mam tutaj sporo minerałów, czy tam surowców. O, mam węgiel, mam węgiel, mam węgiel. To, czego chciałem, tak? Miejmy nadzieję, że to jest to. Coal ore. Świetnie. Wydoby-, wydobędziemy co tylko się da. I za chwilę weźmiemy jakąś taką miejscówkę, wbijemy się oczywiście w, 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 w jakąś skałę. Tak, żebyśmy mogli sobie... Oj. Tam jest gravel. Żebyśmy mogli sobie przeżyć, pobudować, pokopać. Pokażę wam, opowiadam troszkę. I wtedy będziemy mogli mm, przejść do bardziej zaawansowanych rzeczy. Na razie będą same podstawy tak naprawdę, czyli to co w zwykłym Minecrafcie, bez tego jakby się nie da, nie da się obejść. Ok, mamy trochę koala, wydaje mi się, że tam więcej nie było, nie? Ale sprawdzę, bo wiem, że węgiel będzie mi bardzo potrzebny. Flint tak, także się przyda. Ok. Warto było sprawdzić, jak widzicie, mamy tego trochę więcej. Dla jednej sztuki warto było kopać. Nawet dla dwóch sztuk. Ok, trzech sztuk. Ok. Teraz tak, robi się już ciemno dosyć. Ja chciałbym znaleźć taką polanę, gdzie mógłbym się wbić. To cofnijmy się tam, gdzie byliśmy wcześniej, było, było ok. Ok, może zacznijmy na temat samych modyfikacji. Zrobiłem sobie taką listę dosyć yy, takich najważniejszych modyfikacji, które chciałbym omówić. Um, tak jak mówiłem, jest ich bodajże siedemdziesiąt, trzydzieści takich głównych. E, może zacznijmy od samej pierwszej modyfikacji, czyli może od Industrial Craft. Bodajże wy znacie tą modyfikację, każdy z was praktycznie, kto się bawi modami technicznymi, um, uważam, że tą modyfikację zna bardzo dobrze. Dobra, zróbmy coś takiego. Tutaj się wbijmy. Tu? Tak, wbijmy się tutaj. Każdy tą modyfikację zna. Dodaje wiele ciekawych rzeczy typu... Czekajcie, sobie to zasłonimy w jakiś sposób. Tak, żeby nikt tutaj nam nie wszedł. Ok, wiem, że będzie ciemno. Spróbujemy tutaj jakby troszkę rozjaśnić. Video settings bright. No nie da się bardziej już. Także jak nie widzicie, to już nic nie poradzę. Za chwilę będziemy mieli światło. To dajcie mi sekundę. Um, różnego rodzaju prądy, różnego rodzaju, czy mass fabricator do tworzenia różnych, do tworzenia różnych, o właśnie, surowców, typu na przykład, nie wiem, otrzymujemy, tworzymy mass fabricator um, i na przykład chcemy stworzyć diament. Nic, nic trudnego. Jest to, jesteśmy w stanie to wykonać. Powiem wam szczerze, że taka miejscówka jest trochę kiepska, no ale na ten czas powinno nam to wystarczyć. Ok, nie będę się skupiał na Industrial Crafcie, ponieważ każdy praktycznie zna tą modyfikację. Przejdziemy dalej. Ja tutaj może trochę tą listę tak trochę bardziej przybliżę do siebie. Uh, Applied Energistics to jest druga modyfikacja, taka jedna z ważniejszych. Uh, mamy Applied Energistics dwa. Wcześniej w serii uh, Przez świat z modami dwa, sezon uh, drugi, tak. Mieliśmy um, Applied Energistics jeden, to była starsza wersja, ja grałem na wersji wtedy jeden sześć cztery. Uwierzcie mi jedno, że kiedy włączyłem mm, na wersji jeden kropka dziesięć, Minecrafta. Ja byłem naprawdę zdumiony, że tyle się pozmieniało. Nie sądziłem, że przez tak krótką chwilę może tyle się zmienić. Szczerze wam powiem, że same mody, mody techniczne strasznie się pozmieniały. Wiele nie wiem, wiele musiałem czytać, wiele musiałem oglądać. Naprawdę poświęciłem temu mnóstwo czasu, żeby nadrobić zaległości, które powstały przez te praktycznie rok, no bo nie ukrywajmy, ale nie ukrywajmy, ale praktycznie ostatnio co grałem, to było na wersji jeden kropka sześć kropka cztery. W związku z tym odległe czasy. Ja jeszcze grałem wtedy w Galacticrafta. Um, Teraz już jakby Galacticrafta nie ma. Jest jeden, na jeden sześć cztery, na jeden siedem dziesięć już nie powstał. Nie powstał nawet na jeden dziesięć jeden, bo na tej wersji gramy aktualnie. W związku z tym uwierzcie mi, że sporo się pozmieniało. Um, Applied Energistics, tak jak mówię, grałem na jedynce, teraz jest dwójka. Chociaż z dwójki, z tego co pamiętam, ja robiłem poradnik, w związku z tym ja sobie tylko go na... Co to było? Więc tylko i wyłącznie sobie przypomnę, jak to wyglądało. Mniej więcej pamiętam, jak to wszystko działa. Wszystkie praktycznie mody, ten, ten mod praktycznie jest mi znany. Są inne mody, które dograłem, ale to za chwilę będziemy omawiali. Kolejną modyfikacją, którą wrzuciłem do paczki, jest Forestry. Bardzo znacie, bardzo dobrze znacie tą modyfikację, ponieważ często bawiłem się w serii Przez świat z modami sezon drugi. Bardzo dużo e, mieliśmy maszyn e, z tego, z tej modyfikacji, w związku z tym podejrzewam, że i w tej serii, w tym sezonie będziemy używali bardzo często Forestry. Do tego dograłem jeszcze Gendustry. Nie wiem, czy znacie. Chciałem dużo więcej poświęcić czasu w, przez świat z modami dwa na właśnie tej modyfikacji Forestry i pszczołom ogólnie. Dlatego też wygrałem tam Extra Bees, jeśli dobrze pamiętam. Ale no nie udało się z tego względu, że jakby zbyt długo ta seria trwała. Odcinki nie wychodziły regularnie, co było dla mnie dosyć sporym zmartwieniem. Za co oczywiście Was bardzo przepraszam, będę starał się, żeby przy sezonie trzecim te odcinki wychodziły dużo, dużo częściej. Czy to się uda, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Będę chciał przynajmniej dwa trzy odcinki w ciągu tygodnia wypuszczać, tak żeby za dwa trzy miesiące mieć powiedzmy odcinek już czterdziesty piąty, pięćdziesiąty, tak? Czy nawet sześćdziesiąty, zobaczymy, bo to ciężko powiedzieć. To są trzy, trzy odcinki tygodniowo, czyli to jest trzy razy cztery jest dwanaście, trzy razy cztery jest dwanaście, razy trzy miesiące to jest trzydzieści sześć, trochę mało. Postaramy się jak najwięcej tego robić. Moje pytanie też jest takie, czy chcielibyście na przykład oglądać sobie mm, Przez świat z modami na, na żywo, czyli na live'ie, czyli wchodzę na YouTube'a, e, odpalam streama i powiedzmy takie rzeczy typu, nie wiem, budowanie, typu rozkminianie, przepraszam, różnych modyfikacji mm, właśnie na, na żywo, czyli razem z wami, kiedy wy możecie oglądać, czy bylibyście czymś takim zainteresowani? Jestem sam ciekawy.
Co wy o tym sądzicie? W związku z tym dajcie mi znać w komentarzach. Czekajcie, bo teraz tak, chciałem trzy sztuki kobla, chciałem a, jedną sztukę drewna. Drewno przerzucimy na deski, deski przerzucimy na patyki. Ok. Dwie sztuki, trzy sztuki. Ok, weźmiemy to, to, to i to. Ok. Myślę, że tym kilofem będzie trochę szybciej, ale lecimy dalej. Kolejną modyfikacją Tinker's Construct, to o trochę, trochę już o tym mówiłem, wiecie już o tym, że ta modyfikacja się znajduje. Um, podejrzewam, że w, w sezonie drugim zbyt późno zacząłem bawić tą modyfikacją. Tutaj bardzo, bardzo szybko rozpocznę zabawę z tą modyfikacją z tego względu, że daje nam duże możliwości. Kolejna modyfikacja to jest Iron Backpacks. To, na, to podejrzewam, że bardzo szybko będę używał, być może w drugim, trzecim, czwartym odcinku, z tego względu, że mm, Iron Backpacks to jest mod, który dodaje dużo plecaków, w których możemy właśnie mieścić różnego rodzaju e, rzeczy. Typu idziemy kopać i w jednym plecaku na przykład trzymamy tylko i wyłącznie sadzonki, w drugim y, tylko i wyłącznie, nie wiem, minerały, w trzecim tylko i wyłącznie cobblestone, w związku z tym naprawdę jest sporo rzeczy. Um, sporo możliwości, sporo upgrade'ów. W związku z tym na pewno ta modyfikacja będzie przeze mnie bardzo często, e, przynajmniej na początku używana. Dużo upgrade'ów, ale to oczywiście będę o tym opowiadał dużo, dużo później, kiedy będziemy już bawili się samą modyfikacją. Ok, dajmy trochę więcej wam światła, bo podejrzewam, że wy znowu nic nie widzicie. Mm. Kolejna rzecz, Botania. Botania to jest modyfikacja, którą aktualnie najmniej znam, to muszę się przyznać. Oglądałem e, możliwości tego moda, stwierdziłem, że e, jest ona bardzo ciekawa, w związku z tym trzeba spróbować e, również tego na swoim świecie. Z tego, co nawet widziałem, to ludzie zagraniczni robią samą serię z Botanii. E, Direwolf bodajże zrobił siedem odcinków poradnikowych, e, czyli opisując tylko, tylko i wyłącznie samą modyfikację, czyli zobaczcie, jak ona jest bardzo rozbudowana. Kolejną modyfikacją, która daje nam bardzo dużo, jest Actual Additions. To jest też nowa modyfikacja, która nie była wcześniej na jeden sześć cztery, nawet nie wiem, czy była na jeden siedem dziesięć, na jeden jeden dziesięć aktualnie jest, ja ją wgrałem, widziałem, że ma dużo możliwości, nie wiem wszystkiego, ale e, mm, większość rzeczy, jakie są wprowadzone do tej modyfikacji, są mi znane. Także będę Wam też omawiał po, po trochu, e, jakie są możliwości e, w tej modyfikacji. E, Kolejny Ars Magica. Tego nie udało mi się w ogóle poruszyć w sezonie Przez Świat z Modami dwa. E, Z tego względu, że jakby chciałem to troszkę później zacząć, no ale nie udało się. Nie udało się. Myślę, że w tym sezonie, sezonie numer trzy na pewno to trochę poruszymy, pobawimy się trochę magią, pewnie kilka stworków również przywołamy, także ze spokojem wszystko będzie tutaj, podejrzewam, pokazane, rozpoczęte, w związku z tym myślę, że będzie ok. Nie ma w, w trzecim sezonie nie mamy Thaumcrafta, jakby na wersji jeden kropka dziesięć nie wyszedł e, Nie wyszedł Thaumcraft. Czy ubolewam? Ciężko powiedzieć. Była to bardzo fajna modyfikacja, ale tak naprawdę jeśli jej nie ma, to może i dobrze, a przynajmniej czymś innym się zajmiemy. W sezonie drugim bardzo dużo bawiliśmy się Thaumcraftem. Nie wszystko pokazałem wam, ale dużo rzeczy było naprawdę pokazane, w związku z tym um, jeśli w tym sezonie nie będzie Thaumcrafta, nic się nie stanie. Mamy tyle tych rzeczy do pokazania z innych modyfikacji, że spokojnie czymś się będziemy zajmować. Jak zwykle będziemy automatyzowali świat tak samo, jak to robiliśmy w sezonie numer drugim i pokażę wam wszystkie mody i możliwości, jakie dają te modyfikacje. Naprawdę jest potężna ilość. Jestem ciekawy, że będziecie e, zainteresowani oglądaniem e, kolejnego sezonu, żebym mógł pokazać swoje możliwości, jakie dają mody techniczne e, właśnie w Minecrafcie. Ok. Jak zwykle trochę się rozgadałem. Widzę, że chyba nastał dzień. Oczywiście, że tak. Ciekawe, czy ja w ogóle znajdę swojego waypointa. Sporo drewna. Jestem ciekawy w ogóle, ile nagrywam, bo tego też aktualnie nie wiem. Ale to nic. Kolejną modyfikacją Baubles. Z tego co ja wiem, to Baubles dodaje pierścienie. O właśnie, tutaj Baubles. Różne pierścienie, które umożliwiają czy ułatwiają nam rozgrywkę, typu na przykład latanie. Jest to bardzo ciekawa rzecz. W związku z tym na pewno będę w tym sezonie też używał tej modyfikacji. Draconic Evolution. Kto oglądał moje ostatnie poradniki, ten wie, na czym polega sama modyfikacja. Dużo rzeczy, z tym, że szczerze wam powiem, że jest to modyfikacja, która będzie przeze mnie używana. Zresztą jak ktoś zna tą modyfikację, to wie, że dopiero można ją użyć na samym praktycznie końcu gry. Z tego względu, że wcześniej nie będziemy w stanie, nie będzie nas stać na to tak naprawdę. Kolejna rzecz to jest modyfikacja, um, jak to się nazywa? Advanced Rocketry. To jest, to jest, to jest tak samo kolejna, kolejny mod, który, który, z którego robiłem z którego robiłem e, poradnik. W związku z tym ktoś, kto oglądał mnie w ostatnich odcinkach, wie dokładnie, z czym to się je. Chyba w całości omówiłem ten poradnik, wszystko krok po kroku, w związku z tym na pewno będziemy też bawili się tą modyfikacją. E, Natura. Natura to już też znacie z, z sezonu drugiego Przez świat z modami. Dodaje dużo rzeczy ciekawych. Um, bardzo dużo rzeczy powstało nowych w w, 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 w czym? W Netherze. Niestety nie udało mi się w całości w sezonie drugim rozwinąć tego tematu, czyli tej modyfikacji, ale będziemy mieli okazję w tym sezonie Przez świat z modami trzy. No wiadomo, są takie modyfikacje typu Extra Utilities, Dark Utilities, Evil, Evilcraft, które też bardzo urozmaicają rozgrywkę. Mamy między innymi Ruins. Stwierdziłem, że warto byłoby e, tutaj urozmaicić trochę element R P G e, naszej serii. Nie musimy stricte trzymać się modów technicznych, czasami możemy mieć taką odskocznię właśnie e, od wszystkich modów technicznych i używać właśnie e, i używać właśnie czy, czy przejść się na wyprawę do, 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 do podziemi, tak? Na pewno będziemy zabijali smoka, czego też nie zrobiłem przed świat z modami. W ogóle zacznijmy od tego, dlaczego nie, nie, nie dokończyłem sezonu drugiego. Zauważcie, że dużo osób czekało na to, aż e, pokażę rzeczy nowe, e, czyli coś, co aktualnie jest na czasie, ponieważ wy praktycznie już nie gracie w tą, nie gracie już na wersji jeden kropka jeden kropka sześć kropka cztery, w związku z tym no nie było sensu dalej e, bawić się tą modyfikacją, ponieważ coraz mniej was mnie oglądało. Zauważyłem, że wy e, chcieliście rzeczy nowe, a nie ciągle coś, co jest stare i wy tego nie używacie. No, tak jak ja mówiłem na samym początku, dużo się zmieniło, bardzo dużo się zmieniło, e, ponieważ sam na początku nie mogłem tego odkryć, jak w ogóle się poruszać w świecie Minecrafta przy modach technicznych. W ogóle zanim stworzyłem e, paczkę pod tą, pod tą serię, trochę czasu minęło. O Jezus Maryja. Tego się obawiałem, że wpadniemy w jakąś dziurę. Nie lubię zbytnio wchodzić do tych dziur, ale to jest ogólnie chyba dobry moment, żeby zakończyć opowiadać. Ajajajajajajajajaj. Idziemy dalej w dół. Zaczym, przejdziemy się jeszcze kawałek. Hmm. Pójdziemy tak jeszcze. Okej. O jakich modyfikacjach wam jeszcze nie powiedziałem? Takich ważniejszych. No to jeszcze tak, mamy Thermal Expansion, to samo co było wcześniej, Railcraft to samo co wcześniej. Mm, także jest sporo nowych modów, jest sporo starych modów, w związku z tym nie będzie tak, że będzie się powtarzało wiele rzeczy. Co jest akurat dobre. Chciałem trochę odmienności, czegoś nowego, czego jeszcze nie było w moich sezonach. Nie ma zbyt dużo modyfikacji, wiem, że ludzie często robią po sto, sto pięćdziesiąt, ale czy faktycznie z tych stu pięćdziesięciu modów korzystają? Ciężko mi powiedzieć. Dobra, czyli tak, mamy tutaj jakiś spad, jakąś dziurę, co bym nie chciał tam w ogóle wchodzić. A? Do góry, szybko, szybko, szybko musimy. Już wiem, po co zrobiłem tam ten piec. Bo po coś zrobiłem, ale nie pamiętałem po co. Już wam mówię po co. Gdzie mamy mięso? Wydaje mi się, że zdążymy przepalić chociaż trochę, żeby się najeść na tyle i nie zginąć. Kiedyś było tak chyba w Minecrafcie, że jak byliśmy strasznie głodni, to schodziło nam życie do pół serduszka i, e, i jakby nie dało się zginąć. Teraz jest tak, że niestety, ale jeśli nie mamy jedzenia, jesteśmy bardzo głodni, to automatycznie giniemy. Dobra.
Dobra. Ogólnie w, w sezonie, czy może inaczej, w samej serii zazwyczaj nie, nie bawię się w kopanie na odcinkach, ale jako że chciałem popowiadać troszkę, a w związku z tym stwierdziłem, że trzeba trochę pokopać, trochę wam pokazywać, trochę opowiedzieć, w związku z tym to jest taki dobry moment, taki pierwszy, drugi, trzeci odcinek to są takie właśnie dobre momenty, żeby, żeby poopowiadać trochę o samej serii, o, o tym, co będzie, co się zmieniło, jak to wszystko będzie wyglądało. Z takich jeszcze ciekawszych modów to może opowiem, tylko będzie jeszcze Blood Magic. Tej modyfikacji też nie znam aktualnie, wiem, że jest dużo możliwości, ale to muszę nadrobić te, te rzeczy, czyli zanim zacznę bawić się tą modyfikacją, to będę na pewno jeszcze dużo e, uczył się. Pam Harvestcraft to jest potężna modyfikacja, dużo daje możliwości, dużo nowości, w związku z tym, w związku z tym e, dużo też wam pokażę. Roots, a magiczna, magiczne rzeczy druidów, Boże, tak? Tak mi się, druidów czy takich małych skrzatów, ciężko mi powiedzieć. Okej. No i cóż, myślę, że to będzie, jeśli chodzi o pierwszy odcinek, trochę pokopałem, trochę popowiadałem. Chciałbym jeszcze, żebyście dali mi znać, jak wam się ogólnie podoba dźwięk, ponieważ nie wiem, czy być może większość z was zauważyła, że zmienił mi się głos całkowicie. Dlaczego? Dlatego, że zmieniła się jakby... Inaczej, mam ten sam mikrofon, ale go troszkę ulepszyłem. W związku z tym, z, z, z tego powodu, że często mi pisaliście, że jest echo. Dajcie mi znać, czy również macie aktualnie echo, czy jakby to echo zniknęło. To jest bardzo ważne dla mnie, no bo chciałbym, żebyście wy mieli też komfort z słuchania mnie i żeby nie było problemów z komunikacją między mną a wami. Także dajcie mi, mi znać, jak w ogóle wam się podoba aktualnie dźwięk, czy się poprawił, czy, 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 czy jest lepiej. Tak jak mówię, mikrofon jest ten sam, tylko i wyłącznie zmieniłem jakby odległość. Mam mikrofon aktualnie Behringa C jeden, nie C jeden U, a C jeden, razem ze wzmacniaczem. Trochę podregulowałem ten wzmacniacz. Troszkę dokupiłem komponentów typu statyw, typu pop filter, w związku z tym jakby jest to bardziej profesjonalne. Właśnie tylko właśnie po to, żebym mógł dla was tworzyć tą serię, ale będą też inne serie, ale to oczywiście o tym będę mówił troszkę później. Będzie na to jeszcze czas. No i cóż, myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. W odcinku pierwszym Przez świat z modami trzy. Już niedługo się zobaczymy w drugim odcinku. Ja trochę pokopię tak, żeby w kolejnym odcinku znowu nie zajmować się tym samym. Trochę surowców zdobędę, trochę mm, drewna, trochę jakiś żelaza, oczywiście troszkę więcej węgla. Tak jak mówię, potrzebujemy dużo tych surowców na samym początku, a bez kopania się nie obędzie. No i cóż, tak jak mówiłem, to będzie wszystko w tym odcinku, odcinku numer jeden. Widzimy się w odcinku numer dwa, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!